Dzień dobry, moi drodzy. Zapraszam Was na analizę kolejnego tygodnia. Mamy od dwudziestego piątego lipca do trzydziestego pierwszego oczywiście lipca. I to jest tydzień przemiany doskonałej. Słuchajcie, to jest bardzo ważny czas w życiu każdego. dwudziestego piątego lipca mamy poniedziałek. No i zaczyna się tydzień wielkich zmian. Przemiana będzie dostępna każdemu. Każdy na wyciągnięcie ręki będzie mógł jej zaznać, zasmakować, delektować się nią. Najmocniej odczuje to jakość stała, <clears throat> zatem byki, lwy, skorpiony i wodniki, no cóż, najlepsze właśnie dla Was się zaczyna. A w poniedziałek nie wchodźmy w przeszłość. A zwłaszcza nie zwracajmy się z prośbą do osób, które w jakiś sposób wiążą się z tym, co było i minęło. To, że kiedyś nam pomogły, nie znaczy, że chcą nam pomóc, czy mogą nam pomóc, bo sytuacja się zmieniła. A to, że kiedyś właśnie te osoby były dla, dla nas drogowskazem, nie znaczy, że będą nim teraz. Świat się zmienił. Nie dajmy się również omamić naszym odczuciom. W poniedziałek troszkę się gubimy, poszukujemy nie tam, gdzie trzeba rzeczywiście szukać, nie trafiamy precyzyjnie. Realizujmy sprawy tylko takie, które są konkretne, a ich rozwiązania czy rozwiązanie praktyczne jest zero-jedynkowe. Nie ma, nie ma czegoś innego. Nikomu dzisiaj nie ulżymy i przyznajmy się do tego. Czasem mamy taką nadzieję, że ktoś nam pomoże, czy ktoś nas wesprze. Tego akurat w poniedziałek nikt nie zrobi. Nie ma takiej potrzeby, bo to jest taki układ, kiedy sami i same torujemy sobie drogę do sukcesu. I pamiętajcie, że ja o tym mówię, ale to jest sukces jednostkowy dla każdego. Dla jednej czy jednego z Was będzie to, nie wiem, bieg w nieco szybszym tempie, dla kogoś innego a początek realizacji swoich pasji. dwudziestego szóstego lipca mamy wtorek i to jest taka, taki układ pasja kontra zachowawczość. A, ciekawe. Wielkie czyny będą nas pchać do działania i powiem tak, nawet nie ich wizja, tylko możliwość i sytuacja wytworzy się po to, by przerwać impas, jeżeli mamy impas, by zrealizować zadania, które kiedyś wydały się nie do wykonania, nie do realizacji.
Nasza wizja będzie zasadniczo pompatyczna i spektakularna, ale pamiętajcie, energetyka dnia jest taka. Kwestie pompatyczne, kwestie prestiżowe, kwestie niebywałe do tej pory. Ta wizja, <clears throat> takie działanie, taki motyw może się spotkać ze sprzeciwem osób konserwatywnych, kruczowo, czy kurczowo, przepraszam, trzymających się zasad i dogmatów, które już nie funkcjonują, ale w ich umyśle są jeszcze żywe. I tylko nasza w tym głowa, by przekonać ich o nieużyteczności tego właśnie punktu odniesienia. Może i nie będzie łatwo, ale najlepszym argumentem na wtorek będzie argument finansowy, rzeczowy, materialny. Przygotujcie się zatem do wykazania możliwości zysku. Ewentualnie przygotujcie a, taki, ta, takie powiedzmy razime, a, ile można zaoszczędzić, aby z niego wynikało, ile można zaoszczędzić. I wtedy niemożliwe staje się możliwe. dwudziestego siódmego lipca mamy środę, tuż przed nowiem, ale słuchajcie, energia nie idzie w dół, jak to zazwyczaj bywa. Mamy bardzo dynamiczny czas przed sobą, a środa jest ostatnim dniem ruchu prostego Jowisza w Baranie. Ostatni dzień. Zatem ostatni moment, by udatnie i udanie wprowadzić zasady i posunięcia gwarantujące wzrost do przodu, tak? Z impetem, gwarantujące rozwój. Rozwój osobisty, zawodowy. Zobaczcie sobie, w którym polu u Was przebywa Jowisz i w którym polu macie znak barana i będziecie wiedzieli, a gdzie ma być ten wzrost. To są ostatnie rozmowy przed wielkim finałem. Decyzje dotyczące ekspansji to na miarę waszych potrzeb. Zwielokrotnionych zresztą biegiem Jowisza i Marsa. Przedstawiacie konkretne kwestie dotyczące szczęścia, sukcesu. Można się dzisiaj spodziewać też szerokiego odzewu na wołanie. Nie ma o co prosić. Słuchajcie, to jest następna zasada. Nie ma czekać, aż ktoś usłyszy ten delikatnie drżący głosik. Trzeba gromkim głosem oznajmiać swoje plany, pragnienia i potrzeby. I to w tym momencie zadziała. dwudziestego dziewiątego mamy piątek. Pamiętajmy, że już jesteśmy w obszarze oddziaływania Urana i węzłów księżycowych. To zawsze ma i będzie miało przełożenie karmiczne. Teraz e, przeznaczenie pojawia się w sposób absolutnie nierozcieńczony. <laughs> Słuchajcie, węzły na osi byk skorpion, Uran w byku, brak rozcieńczenia. Fantastyczny czas na dokonanie bilansu. Mamy Jowisza w R C. Nasz rozwój, nasze parcie naprzód uzyskuje wymiar czegoś, co posiada dla nas sens indywidualny.
Jowisz w R C ma sens indywidualnego samozadowolenia i dopóki jest w baranie, chociaż w ruchu wstecznym, badamy. Sprawdzamy ponownie nasze obszary, obszary ekspansji po to, by je mocno zaakcentować ponownie wtedy, kiedy Jowisz znów wejdzie do znaku barana. Jeżeli nieco chybiłyśmy i chybiliśmy celu, pomyliłyśmy się, pomyliliśmy się w szacunkach, zba- zbadajmy jak bardzo i co należy wprowadzić zamiast tego, co niestosowne i absolutnie nie dające zadowolenia. Jakość stała, czyli wspomniane wcześniej byki, lwy, skorpiony i osoby spod znaku wodnika, e, mają więcej pracy niż inni, jest trudniej, ale efekty będą kosmiczne, słuchajcie. trzydziestego lipca mamy sobotę. E, nie warto dzisiaj podejmować się jakiegokolwiek trudu. Wszystko samoistnie się komplikuje. Czasem problemy rodzą się same, na kamieniu wręcz. A ludzie również samoczynnie się zagryzają, a nam ubywa sił. Przemiana również polega na tym, by wyczuć, czy warto działać, czy też nie. Ten układ mówi o odpuszczaniu, działaniu delikatnym, jeżeli już musimy. Bo jeżeli nie musimy, to nie róbmy tego. A szukajmy sytuacji, które możemy naprawić w swoim ciele. Stosujmy różne metody leczenia czy terapii. Jesteśmy otwarte i otwarci. Zdarzają nam się cuda, ponieważ wchodzimy w ekspansję. Uran z węzłami księżycowymi to jest ekspansja i cud. Jedno jest pewne, godzimy się dzisiaj z tym, co nadchodzi, z tym, co właśnie ma miejsce. Wszelki opór, działanie, mówienie nie tylko nas obezwładnia. trzydziestego pierwszego lipca mamy niedzielę i jest to rewolucja. Jest to w ogóle mocny akord Uran, Mars, węzły księżycowe mamy w zasięgu. A wszystko to, co się dzieje na linii osiemnaście, siedemnaście, dziewiętnaście stopni byka i skorpiona, to jest niesamowita pasja. W każdym razie inaczej pojmujemy siebie, tworzymy swój własny portret, a już nie jej portret. I w tym tworzeniu zauważamy swoje autentyczne zdolności, zasady, dzięki którym łatwiej nam się funkcjonuje. Idzie wszystko bezbłędnie. Nie tylko niedziela, ale to jest czas zmiany zasad. Niedziela może być momentem, w którym godzimy się z tym, że metamorfoza jest koniecznością, <laughs> że tak samo jak metafizyka jest rzeczywistością, że metamorfoza własna jest jedyną możliwością przejścia w erę wodnika, w sytuację, gdzie niekoniecznie każda akcja musi równać się reakcji. To też już może nie działać, albo nie zawsze. Samo zrozumienie do tego doprowadza nas układ Urana i węzłów. Zatem naprawdę dużo czasu poświęćcie, aby wsłuchać się w siebie.
aby pojmować inaczej to, z czym mamy do czynienia i jednocześnie żegnać się z taką logiką, która przestała już być dla nas czymś wartościowym, czymś, z czego można korzystać, czymś, co można zrozumieć. Mamy inny czas, inną epokę przed sobą niemalże i układ końcówki lipca i początku sierpnia tego jest dowodem. A to są a inne teorie, inne a, sytuacje, z którymi się spotykamy, a przede wszystkim drzemie w nas bunt. Zarzewie buntu, które doprowadzi nas do własnego dobrostanu. To jest taka niedziela. Posłuchajcie siebie. Zrozumcie, co musicie zmienić, co od początku a, <laughs> waszego bytu tu i teraz a, nadawało się do zmiany, tylko nie było czasu, nie było ochoty, nie było odwagi. Teraz jest wszystko, a nawet wszystko sprowadza się do tego, aby coś w sobie mocno, mocno uwolnić, aby zaznać prawdziwej wolności, jaką niesie ze sobą Uran.